Boston, Massachusetts, gdzie ty jesteś?
E!
Co robisz? Co, co?
Gdzie ty jesteś?
Zapal światło. No jestem tu obok.
Nie widzę cię.
Tu jestem.
Gdzie?
Tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Pryskam cię szprejem na mosquitos.
Gdzie ty jesteś?
No tu jestem, no.
Ja, wi ja widzę tylko cię!
Spryskałem cię szprejem na mosquitos.
Gościu, ty jesteś jak jakiś duch huntujący.
Nie, ale se serio? Serio tylko cień?
Ja, ja widzę tylko cień, że chodzi po domu. Stary, można ho- nagrywamy horrora.
No nie, no ale jak? No nie, nie mów tak. Czekaj, położę się. Jak się wstawało? O.
O!
Jestem?
<laughs> Wy, wyrosłeś z tapczanu!
<laughs> O, no bo ja jestem tapczanowy potwór. Dobra, widzowie, słuchajcie, nie poddajemy się. Jak wiecie, po ostatnim odcinku nasza Satsuma się przewróciła. I ogólnie to, no, wgraliśmy sobie moda, żeby nasza Satsuma się nie psuła. To jest nasza Satsuma, która działa, słuchajcie. No, tak więc słuchajcie, no ten mod jest po to właśnie, żebyśmy mogli dalej sobie grać i nagrywać dla was filmy, dlatego że no kurczę, no inaczej ta Satsuma się buguje strasznie, w sensie na, na multiku i na przykład no ja mam akumulator, a Łajmi tego akumulatora nie ma, są problemy, dlatego ten mod jest po to, żeby nam tutaj trzymał Satsumę w kupie, jest to oczywiście ułatwienie. Ej, ale dzisiaj Łajmi, jaki mamy, jaki mamy Łajmi dzisiaj plan na film? Co my robimy?
Malujemy aluminium.
Sam się maluj, jedziemy na imprezę, jedziemy, kurde...
Ej, ja myślę, że ten mod mi zjada F P S-y.
Tak? A...
Ile masz F P S-ów?
Nie wiem, nie widzę, ale może to być też safe.
Ale dobra, no jest płynnie, jest, je, je, czuję się, jakbym grał na konsoli.
Łajmi, ja słyszałem, że jest jakaś impreza tu niedaleko nas, potańcówa. I jako że mamy naszą y, Satsumę tutaj, ona chyba nawet po przeglądzie nie jest, bo musieliśmy wgrać na nowo save'a, y, to ja proponuję ci, Łajmowski, żeby pojechać może y, i tego, poszpanować, co?
Ja dobrze wyglądam na imprezę?
Pokaż się. No dobrze, no kurde, rękę wyciągłe, wyciągasz jeszcze, kurde, każdy ci rękę poda, tylko czekaj, ja bym wziął na wszelki wypadek coś do samoobrony, bo to wiesz, imprezy, imprezy to tam, kurde, to o.
Ty, a może, a może teraz, pa.
No możesz być z fajką, ale to tam dalej, dalej, jak, jak przyjedziemy, stary. Dobra, ale pakuj się, gościu, jedziemy na imprezę. Trzeba poszpanować przy la laseczkach.
Ty, bo tam, podo-, tam jest taki osie-, taki, taki osiedlowy cwaniak podobno.
A nie wiem, nie słyszałem. Ja tylko słyszałem, że tego, ale wziąłem, wziąłem nam młoty w razie czego do, do samoobrony, to wiesz. Jakby jakiś tam do nas podskakiwał, to pokażemy mu, gdzie jest jego miejsce.
Ty, to auto pali.
To auto jeździ, patrz.
Tylko nie porowa.
Czekaj, bo światła, światła, gdzie są światła? A my mamy światła, Jezu, jak ciemno, ty. No, tak więc widzowie, nie muszę się martwić o to, że wywalę gdzieś słup po drodze, bo yy, no bo nam, nam Satsuma się już nie rozpadnie.
Jo.
To już yy, nie te czasy, to już jest nowa technologia, słuchajcie. Tak więc możecie widzowie nam...
Też mamy wszystko na duct tape'a poklejone.
Tak, na duct tape'a wszystko pokleiliśmy. Tak więc widzowie możecie nam pisać już jakieś propozycje, co możemy robić, bo tak kurczę, trochę się pomysły na filmy kończą, a za bardzo też...
Jak tak będziesz jeździł, to nawet kurde mod nie pomoże.
Dobra, tam ty się znasz. No, a jedziemy, słuchajcie, w nocy. Nie wiem, która jest godzina totalnie, ale jedziemy w nocy na potańcówę.
My pojechaliśmy do mechanika i, i, i mechanik do nas zobaczył, że my tu pokleiliśmy taśmą i do nas, kto to panu tak spier-partoczył?
Dokładnie tak było.
I, i my dalej już jeździmy drugi tydzień, a jemu się jego bawara rozsypała.
Ty, a... No.
Taki mechanik.
Dokładnie taki mechanik. Pamiętacie ten samochód, co tam ostatnio po bagnach jeździł?
Ty!
Ty, co jest?
Zablokowali nam przejazd!
Jakie zablokowane? Co to ma być? Ty, nie! Czekaj, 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 czekaj.
Rajdy.
Mamy tu światło? Da się włączyć lampkę w samochodzie? Na górze coś tu... O!
O.
Dobra, widzę cię. Ty widzisz mnie? A co jak to jest jak, jak z horroru?
No. Widzisz mnie?
Głowa ci tam wystaje poza... A co jak to jest jak z horroru, że ten, że taśma, że teraz my wyjdziemy zobaczyć co i jak i nie wrócisz?
Aha. Czekaj.
O! I zatrzasnęły się drzwi za tobą, ty!
Wrócę. O! Ja mam więcej F P S!
Kurde, zgasł mi samochód.
Ej, no nie gadaj, bo zaraz z krzaków nam coś wyleci.
Stary, no... Zgasł mi... Horror! Czekaj, bo chyba nie potrafię samochodem ruszać, wiesz? O! Jesteś w samochodzie? Pakuj się do samochodu, opie! I cię porwą zara. No i zgasł mi, no kurde, no wsiadaj. Bo cię tu zostawię zaraz. No dobra, to cię zostawiam, jadę sobie stąd. Nara!
No nie! No niby, że mnie porwali robiłem!
<laughs>
No czekaj! Bo ja nie chcę być tu w krzaczorach sam.
Pakuj się, bo kurde, tu potwory, stary, w środku lasu stoimy. My na imprezę mieliśmy jechać.
Ty!
Ja, ja nie wiem, do której ta potań, potańcowa jest. To.
Ktoś chodzi po krzakach. Ja pierdzielę! Nie, otwieraj! Rura, rura, rura! Gdzie? Tam ktoś chodził, stary.
Ci się wydaje, że ci się, ci się wydawało.
Nie, no gadał coś pod nosem i po krzakach chodził. To jak jakiś chłop z jakimś siekierownikiem albo coś. Nie wiadomo, kto tu po lasach chodzi.
E, wujek chodzi pijany. E, tego, ogólnie ja nie wiem, nie wiem, czy nie jest za późno na tą imprezę. Ja nie wiem, czy my nie zaspaliśmy trochę na nią.
Nie no, kurde, nie gadaj.
Bo już jest Sunday już jest. A to ponoć w Saturday jest.
To, to ty żeś się tak ubierał.
No zobaczymy, bo może, może być do, do, do rana na przykład ta impreza, ta potańcowa, zobaczymy.
No takie, takie potańcówki są do rana, no.
Zobaczymy, zobaczymy. A jak nie, to będzie przynajmniej y, przyjemna nocna y, wycieczka. O, pajak fajnie tutaj, o, dojeżdżamy, skręcamy w lewo.
No poblokowane.
Ty, dobrze tutaj w lewo, nie, nie tam w prawo była tata?
Nie wiem, ja nie pamiętam drogi.
Ja właśnie nie pamiętam, czy to było za mechanikiem, czy, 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 czy gdzieś przed.
O, mechanik oświetlony.
Dobra, i tu w lewo, chyba. Ty, ale patrz, nic, nic tu po nocach nie jeździ, kurde.
I nikt nie chodzi.
Ciekawe, czy wilki są.
Ciekawe, ciekawe. Tu chyba był ten spodek, nie? Po prawej.
Nie no, jak impreza, no to to powinno być tak oświetlone, żeby że sąsiad powinien widzieć.
No gorzej, jak już imprezy nie ma, no to, to też może być, bo pa już się jasno robi chyba. O, o, coś jest! Czy to miasto?
O! Nie, nie wiem w sumie. Co to tam błyska? U F O!
Właśnie... Nie, to chyba tutaj.
Albo ktoś jedzie.
Albo też może być, bo to, to chyba takie dwa światła samochodowe były, ale wydaje mi się, że tutaj może być ten spodek, bo chyba tu był, czekaj. Tak, tutaj!
O! Pa!
Jest impreza!
Dawaj, zajedź, bokiem, bokiem!
Patrz, pa, o, okej.
Dawaj.
O!
O!
Czekaj tu, o.
Ale... Co tam się... Ale bity lecą. Idziemy. Wyłącz tą muzykę! Gościu, co robisz? Zagłuszasz!
Co, o, to, to są oni znowu, ty. Pa, cwaniaczki, a to jakiś majster inny jest, patrz. Ty! Ole gangstery, ty! Oboje łysi. Gdzieś ich nie znamy jeszcze, czekaj.
Gdzie tą nogę?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie.
Bo to im, im trzeba tego, im, te, im, im trzeba, im trzeba pokazać, kto tu rządzi, tylko, kurde, czekaj, bo nie mogę. Dobra, chodź tu, po, pokażę ci, pokażę ci, gościu, o.
Pa, pojechali, uciekł ten.
O! Taki cwaniak jesteś, tak? Kurde.
Ty tamten jeden uciekł. Długimi wali mi po oczach, pa.
Ty, bo ich, ich nie interesuje to, że i, i, oklepuję mu samochód młotem, ty.
Dobra, włazimy na bibę, ho.
Dobra, czekaj.
Pa!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ty, go... gościu mnie zwyzywał.
Kto cię zwyzywał? Który?
No ten tu opa stoi.
Który? No tu nikogo nie ma, nie, czekaj, gdzie? A ten?
No tu.
Ten? O ty dziadu. Masz kur... Okulary mu zbiłem.
Powiedział, że ten, że mam stąd wywalać, nie? Dopiero ledwo przyszedłem.
Pa, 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 kurde.
O, dostałem strzała!
No i po co podchodzisz pod młotek?
Ej, bo on mnie bije!
Ja go młotkiem biję.
Jak się walczy?
Właśnie nie wiem, ty. Czapka mu spadła.
Jak się... Jak się walczy, bo on mnie bije?
Nie wiem, ja go młotkiem tłukę, a, a stary, da się go w ogóle młotkiem porobić, czy nie?
Dobra, ha! Nie da się chyba.
Chodź tu, dziadu, chodź. Ale dostałem bombę, ty! Dawaj go tu, dawaj go.
Dawaj, dawaj.
Ale znowu dostałem, ty, się obkręciłem, ała.
Ej, bo on robi jakieś U F O, U F O ciosy, on się wygina.
Ty... On jakieś zaklęcia rzuca.
Ej, znokautował mnie.
No nie zostawiaj mnie samego.
Gdzie jestem? W domu leżę.
Weź mu nie daj tam.
Ła!
Uniki, uniki.
Stary, jaki on wytrzymały jest. Nie no, stary, on z bimbrem chodzi, to jest, on, on to jest pijany stary mistrz. No i dostałem stary gonga.
Wyłącz to!
Wy, wy, wyłącz. Wyłącz, bo tu nie ma żartów.
O, on tu, on tu czeka.
Jest tu? Jest tu? Dawaj go.
On nas, on nas zna chyba.
Da, dawaj, dawaj go. Ła! Kurde, no.
Ty, u mnie zniknął.
On mnie bije dalej, no. Kurde, podejście drugie, widzowie, do pokonania tego gamonia. Da się go młotkiem bić? Jest głupio oszukany, nie, nie da się młotkiem.
Ej, u mnie się rozciągnął. U mnie się rozciągnął. Dobra, bier Satsumę.
No Cze, czekaj, bo liścia dostałem znowu.
Wjeżdżamy w typa.
Satsumą myślisz? Tylko kurde.
Dawaj go.
Ale to nie po mnie, po, nie, do po mnie policja przyjdzie znowu.
Dobra, to posiedzisz, nic ci nie będzie. Wjeżdżam w niego zaraz. Ale nie, to ty musisz, bo ja go ledwo widzę.
Kurde. Ty, coś przyjechało.
Uważaj!
A to ten pajac. Dobra, to próbujemy w takim razie tym, Satsumą.
Na przypale albo wcale.
Tak, ja będę odpowiadał za to.
Może się nie szczają, bo to impreza jednak.
Ta, no, nie, nie strzają się, gdzie on jest? Tu. Dziadu, ty jeden, ty. Nie, no to jest cyborg jakiś. Stary, no chłop jest niezniszczalny.
Co ty gadasz?
No zatrzymał mnie jak drzewo. No i bombę dostałem, trzymałem gardę, gnoju, ty. No stary, on mnie przewraca, nokautuje mnie jednym strzałem, no.
Ogólnie będzie trzeba chyba sewa na nowo wczytać, bo u mnie się zepsuł. Ty! Dobra. Zostawmy go na razie.
Pod... Dobry, kurde. Nie da się go, stary, pokonać. Goni mnie. Won.
Ja na imprezę, dawaj. Na imprezę nie wejdzie.
Co za hop. Patrz, no chodzi dalej tu.
O!
Cwaniaczek.
Ty tak ten Dejsi tu!
Ty co on ro- co mu się z głową stało?
Co mu się stało?
Co on?
You spin me.
Nie no, hop, hop wariat, nie? Ty, a tutaj co, co im się z głowami podziało, ty?
Ty, ja nie wiem, to jest jakiś taniec połamaniec.
Ty, mi się wydaje, że to, to jest część horroru, wiesz?
Bo... Ej! Ochrona mnie wyciąga!
Jak cię ochrona, co?
Widzisz to?
Nie.
E! Ochrona mnie wyciąga!
Jak cię ochrona wyciąga?
No patrz, wynosi mnie chłop!
A co zrobiłeś?
Nic! Wywalił mnie! Masakra, wywalił mnie normalnie, ty.
O! No, mnie też wywala właśnie.
<laughs>
Gościu! Przecież nic nie zrobiłem! Nie, oni są jacyś stary, oni, oni nie potrafią w imprezę, oni chyba się nigdy nie bawili w życiu.
No nie. Ja tu wchodzę i mnie nie wygalisz, ty. Ja idę z kapelą zagrać. To wujek to mój w kapeluszu.
Oła, wywalił mnie.
Przegrywamy z żulem. <laughs>
Nie, to nie żul. To jest pijany wujek.
To jest jakiś były boks.
No, to jest pijany bokser, który przegrał z alkoholem. Leży! Udało się! Leży!
Co? A u cie- nie, ciekawe, czy u mnie też będzie leżał.
Knockouted! Lamusie ty, o! Podniosłem zegarek. Bimber, bimbru nie chcę. Czapkę, czapki okularów też nie chcę. O, dawaj go. Wnosimy na imprezę. Kurde, tutaj każdy z kimś tańczy. Ja też przyniosłem tutaj dance partnera.
E.
O!
Przyjedziesz po mnie na przystanek?
Znaczy, a, no tak.
Bo mnie wy-, pijanego wywalili.
Dobra, Marian.
A dobra, nie żyje.
Siedź tu, Marian. Czekaj tu, Marian. Zaraz wrócę. Jadę po kolegów.
Wiesz, co się stało?
Co się stało?
Poszedłem na imprezę. Ty się tłukłeś z typem. Ja się upiłem. Odwieźli mnie na przystanek. I, i, i umarłem z odwodnienia.
Dobra, jadę po ciebie. Jesteś gdzie? Na cmentarzu, tak?
Na przystanku. Ty, aż mi się przypomniało, jak rowerem się zgubiłem.
<laughs>
Tak samo jest, stary. Ja mam trauma, mi się, trauma mi się uruchomiła. Tylko że jest jaśniej trochę.
Spokojnie. Nie martw się, jadę po ciebie. Akurat blisko chyba mam stąd. Powinienem mieć. Kurde, ale, ale mam zegarek, tylko nie wiem, jak go używać. Ale podniosłem zegarek z niego.
Jakoś się sprawdza godzinę pewnie. W ogóle Sebix tu hałasuje pod sklepem, nie? Cisza nocna. To...
A ja mu zaraz pokażę, jak się hałasuje pod sklepem.
O, widzę światła twoje.
Patrz, patrz.
<laughs> Bo w szoku.
Pa, jakiś pan. I co, że, i co, że zgasł?
Ale on nie słyszy, bo on tak głośno ten czeka.
Chłop nawet, chłop nawet nie ma, kurde, podjazdu do nas.
Dobra, jedziemy do domu, bo mi pobili. Jestem pijany, mam dość.
Czekaj, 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 ja już się muszę, muszę, muszę ten, y, przyszpanować. O, patrz, patrz.
Kurde, Sebix dwa.
Kurde, ty. Niech Karynka patrzy, z jakim, kurde.
Ty, chłopu z wrażenia, że auto zgasło.
I dobrze. <laughs> Jedziemy na chatę. Impre impreza była, impreza udana. Chłop wyjaśniony, pobawione, ochrona też zaliczona. Łaj mi dostał bombę.
Ja no, nic... Najlepsze jest to, że nic nie zrobiłem i mnie ochroniarz wyrzucił. Ja mówię, gościu, co ty tu robisz, taki śmieszny jesteś. I mnie wziął za szmaty i mnie wyrzucił.
Mówię, że krzywo patrzy. Jo, ale walnął długimi, ty!
No. Aż dym dopiero za nim tutaj był, <laughs> stary.
Ale długimi zarąbał, ty. Też cię oślepiło? Opa, kolejny.
O! Jeździć nie umieją.
Ja jestem w szoku, stary, że nam tłoki nie wypadły, bo ja tak, tak daję tej Satsumie. I co tam się dzieje? Jakieś światła. Co tu jest, ty?
Gdzie powiedziało? Ty.
Ty, to są ci dealerzy, pa.
Ty bez kitu. Dawaj się dowiemy, o co, co robią tam w ogóle, ty. Gdzieś na bok. O, zakopali się chyba. Chcą uciec.
Zakopali się? O kurde, panowie. Ale to ta, ta, bo to patrz, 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 tu wypadek był, pa, widzisz te ślady? Oni tutaj w poślizg wpadli.
No, no.
A jechało się po, jechało się po bimberku.
Było szpanować?
No i gdzie ty, baranie, w las jedziesz? Cofaj, co, cofaj, baranie, cofaj, ty. Czekaj, popchniemy ich. Patrz! <laughs>
Gdzie ty im wsiadasz?
Nara! Pa! Jadę z nimi! Nara!
<laughs> Chłopie!
Cześć!
A auto? Tak, żeś pojechał w krzaki, no dobra.
A gdzie oni mnie mogą zabrać, ty?
Ja nie wiem, stary. Ja bym im nie ufał.
Ej, bo ten po prawej to się nieźle buja na boki, ty. Ty widzisz tego po prawej?
Nie wiem, ja z nimi nie chcę mieć do czynienia nic.
Ja, ja, się, ja też stąd wychodzę, ja się boję za nim siedzieć, ty.
Bawarą w bagno wjechali.
No, to mocno ich zarzuciło, widać, widać. No nie, ty, o kurde, o, o tym, o Marku zapomnieliśmy. Ja go tam <laughs> sklepałem, wrzuciłem na imprezę, oparłem o słup, powiedziałem, że zaraz wrócę. I nie wróciłem.
Co?
Do tego Marka, co sklepałem, no oparłem.
To oni tam o-, ochrona zadzwoni po autobus.
Ja go sklepałem, zostawiłem pod słupem i powiedziałem, że zaraz przyjdę i nie przyszedłem.
Znaczy po taksówkę.
Okłamałem go.
Po mnie też nikt nie przyszedł, jak bombę dostałem. Ktoś mnie, jakaś, nie wiem, kto mnie w sumie zawiódł. O, tak!
O nie. Co jest?
Super!
Ej, zgasł! Zgasł!
Nie!
Zgasł! No stary, jakby nam... Ja nie wiem, co się stało, ale nam ten... Tory nam zablokowały, stary, koło i nas obróciły, czaisz? Jakby ciuchcia jechała, to by nie było... Kurde, znowu zgasło.
Co ty robisz? Gościu, jak będzie pociąg zaraz jechał.
No bo tu, stary, Satsuma się blokuje o byle co, stary, no nie jestem w stanie ruszyć teraz.
Ty no nie gadaj.
O! O, o! Dobra. Git.
Ja nie mogę, ty, jakby coś jechało.
No to, to akurat szczęście było. To było szczęście, że w, w niedzielę nie jeżdżą pociągi.
Ale będzie trzeba ka-, hajs nazbierać i podtuningować tą Satsumę.
Trzeba będzie, no trze- trzeba tego dać do mechanika, żeby nam wyrównał karoserię ogólnie. Bo pogięta jest cała.
A da się?
Tak, tak, da się.
No jak będziesz jeździł po takich krzakach i dziurach.
Kurde, jakby nam zrobili asfalt, mówiłem, podpisz, podpisz petycję, podpisz, chodzili, pytali, podpisz, to nie, po co, na co nam?
No my podpisaliśmy.
A komu to potrzebne? Nie, ale mi, mi, mimo wszystko fajnie się Satsumka trzyma drogi, podoba mi się.
A, zaraz będziesz miał, fajnie się trzyma.
Nie no, stary, jadę sobie tak, o, pa, pa, fajnie, jadę, no i trening robię.
<laughs> A, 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 co, a co pan robi? Kreni.
Wszystko dobrze, nie jestem pijany, jestem trzeźwy, no. Tak, chyba. Patrz to, pa, pa, pa.
Widziałeś to? Fuck.
No, ale żeś zrobił.
Do rowu wpadliśmy. Nie.
Ale żeś odwalił.
Niedobrze. <laughs> Dobra, no. Fajnie było, ale kurde, no, impreza nie trwa wiecznie, tak? Czekaj, zgaszę światło, bo prąd nie jest tani. Impreza nie trwa wiecznie, ja też idę w kimę, a ja wam widzowie dziękuję za oglądanie.
Ja idę spać.
Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach i możecie pisać jakieś propozycje, co możemy jeszcze zrobić, bo nie, gra, nie, nie, nie znamy gry za bardzo, więc nie o wszystkim wiemy. E, tak więc możecie jakieś ciekawostki pisać. No i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć, cześć.
No.